Niepełnosprawni tak samo żyją jak i sprawni. Są osoby, które interesują się sportem, są osoby, które bywają na imprezach. Były osoby niepełnosprawne, które uczestniczyły w Euro 2012. Natomiast jeden ze sponsorów znalazł się, wykonawca jednego ze stadionów w Polsce, który zaproponował, że wykona makietę Gdańskiego Stadionu również, Ergo Areny. I tak oto mamy makietę, która została dzisiaj pokazana publicznie osobom widzącym i myślę, że niektórych widzących rozczarowała, ponieważ stadion jest bardzo kolorowy. Stadion zupełnie inaczej wygląda jako makieta dla osób niewidzących. Osoba niewidząca nie widzi koloru, nie czuje koloru na ogół, natomiast poznaje świat, gdy opowiadamy o stadionie, gdy może dotknąć wszystkich szczegółów związanych z wykonaniem, budową stadionu. Stąd tak ważne jest, aby powstawały repliki poszczególnych obiektów interesujących. My w Gdańsku mamy już taki jeden obiekt, to jest replika Bazyliki Mariackiej, wystawiona na zewnątrz przed bazyliką, gdyby osoby niewidzące mogły mieć wyobrażenie kształtów, wielkości, proporcji poszczególnych elementów, bardzo szczegółowych elementów każdej z budów i takich interesujących. Świat osób niewidzących jest innym światem i musimy o tym pamiętać. Tutaj bardzo dobrze zareagowała jedna z pań niewidzących po zapoznaniu się z tą repliką. Mówi, ale dlaczego ona jest taka duża? My widzące osoby mówiliśmy, dlaczego to takie małe? A pani mi powiedziała, ja chciałabym ją objąć całą, żeby mieć wyobrażenie kształtu i wyobrażenie wielkości w stosownych proporcji, więc to jest zupełnie inny świat.
No myślę, takie stadiony, które powołaliśmy na te mistrzostwa, no, były ogromnym wyzwaniem konstrukcyjnym, architektonicznym. I ja się cieszę, że możemy chociaż w niewielkim stopniu przybliżyć je niewidomym, żeby chociaż tych kilka procent tej świadomości sensorycznej, dotykowej wynieśli z tego obiektu, prawda? Żebyśmy nie zapominali o nich. Ja myślę, że to ma też ten walor integracyjny, że nie tylko szczytne hasła piękne, tylko są konkretne działania, tak jak chodniki, krawężniki w stosunku do wózków inwalidzkich. Tutaj coraz więcej się dzieje pewnie. Tak samo myślę w stosunku do niewidomych. Powinniśmy nawet, uważam jako rzeźbiarz, organizować im specjalne wystawy rzeźbiarskie, gdzie dotykiem dzisiaj mogliby rozpoznawać te prace. Dzisiaj już coraz więcej Coraz więcej muzeów światowych rozdaje białe rękawiczki po to, żeby niewidomi spokojnie mogli dotykać rzeźby czy Picassa, czy powiedzmy no, wielkich artystów, rzeźbiarzy i rozpoznawać je dotykiem. Także mogę tu mieć taką satysfakcję osobistą jako twórca, że jest to taka specyficzna dedykacja.